Witajcie widzowie w trochę spóźnionym filmiku, bo miałem to dla was na czwartą wrzucić, a będzie jakoś czwarta trzydzieści, jak to zostanie wrzucone. Ale no, yy, miałem grać na byle M C i gram na byle M C. To tyle. Zaczynamy grę. Gram na trybie Bordgen, bo to jest po prostu według mnie najlepszy tryb. Ogólnie to już trochę grałem na tym trybie, więc mam tutaj jakąś zbudowaną bazę, więc może najpierw was po niej oprowadzę. E, dziwne, bo strefa eventowa została otwarta, a nie powinna być. No to tu mam taki jakby sklep. No, tu są, to są eventowe itemy akurat. E, <laughs> jakby to jest mój pierwszy filmik, więc no. Nie będzie to jakaś dobra jakość, bo nie będę jakoś do tego montować. Ogólnie to mam beacon tutaj. No. No dobra, akurat nie tutaj. Jakiś podstawowy set. O, jest beacon. Proszę. Nie ma on maksymalnego levela, bo trzeba będzie dużo farmić. No tu mam enchant. Ekspiarka. Villager, który jest warty pięć milionów. Mam akurat trzynaście milionów, bo też sprzedawałem dużo w tym sklepie. No tu mam taki mały magazyn, jakieś tam ity. No, eventowe ity mam. Taki secik. Aha, i jeszcze villager sprzedaję, tak, ja wam pokażę, bo mam bibliotekarza, enchanty sprzedaję. No i tu mam mending, feather falling i aqua infinity. Za bardzo tym nie handluję, ale no, no tutaj mam generator, bo ten tryb polega na tym, że jesteście w takim borderze i możecie sobie powiększać border jakby i robicie generatory. A tu miałem zalepić. No. To tyle. I jest właśnie eventowa strefa, którą chciałem wam pokazać. I to jest taki przygotowawczy odcinek, żebyście mi powiedzieli, jaki content mam dla was robić, czy bardziej chcecie P V P, czy jak rozbudowywuję, bo za bardzo to nie wiem.
Jak będzie widać moje ręce na filmiku, to jakby gram na laptopie, bo komputer <laughs> się lekko zlagował i jak odpalam Minecrafta, to mnie wywala. Więc no, o, tu jest Warplas. To jest taka eventowa. Mam, to jest leśna skrzynka. Takie ity i specjalne eventowe rzeczy, czyli leśny kilof. On jest taki se. Leśne buty, czyli najgorszy eventowy przedmiot i leśny miecz, który jest fajny, bo specjalny efekt nadaje. To jest taki efekt jakby strength, ale nie nazywa się to strengthem. To też jest fajne, mega. Ale yy, najgorszy drop to jest ten. Tutaj. To jest najgorszy drop. Bo to jest dwadzieścia tysięcy dolarów. To też jest fajne. Ogólnie jak możecie zauważyć, to mam rangę Rudini. To jest trzecia najlepsza ranga na serwerze. Dużo osób ją w ogóle ma. Kosztuje dwadzieścia złotych. I bardzo polecam wam ten serwer, bo są tutaj fajne rzeczy. Jak na przykład tryb Igrzyska, Igrzyska Śmierci. On polega na tym, że jakby w duelach jesteście. No, jesteście po prostu w duelach i no, no i co? No, walczycie. O, akurat y, kolega do mnie napisał. Więc no. Y, No, yy, napisałem mu, że nagrywam dla was i bardzo bym chciał, żebyście wbili trochę więcej subskrypcji, bo na pewno yy, jak yy, ten, yy, na pewno jak wbijecie, wiem, że to będzie dla was duża liczba, ale sto lajków pod tym filmem, sprowadzę dla was specjalnego gościa. Wy się nie dowiecie, co to jest za specjalny gość, ale jak wbijecie, to dostaniecie lika na, na shortsie jakimś, jeszcze zobaczę. No, no i to tyle. Idę odłożyć itemy do skrzynki, ponieważ najlepszy sposób na eventową to jest po prostu odłożyć swoje ity do skrzynki. I to tyle, no bo po prostu wtedy... Mm, wtedy ten... Ym, nie stracicie po prostu itemu, bo to jest strefa, na której się traci itemy. I też tutaj są specjalne strefy. Yy, na przykład strefa na otwartym świecie, na, ale jak wyjdziecie bez wypicia specjalnego płynu Lugoli, które możecie skraftować albo kupić na rynku.
No. Akurat nie ma chyba na rynku. Nie wiem. Może, że jest. Ale nie ma. No właśnie, ale takie krople tego płynu to macie do skraftowania i to wam leci z generatorów, nie? No i możecie sobie pójść. O, zapomniałem odłożyć kilofa. Yy, no, możecie sobie pójść i yy, jak sobie pójdziecie, to yy, ten. Kurde. No, widzicie na czacie, yy, że się zabijają po prostu i to chodzi o to, że oni się na, oni na strefie eventowej siedzą i się tam po prostu zabijają, bo to jest dla tych bogatych graczy jakby najlepszy zarobek, nie? Dla nich to jest bardzo dobry zarobek, bo takie Steve'ki, jak ja teraz wyjdę bez, bez żadnych rzeczy, to oni często sobie, o, to macie takie, no akurat jest, to jest akurat mój kolega i nie powinien mnie być, chyba że dla punktów. Więc no. On jest w ogóle bardzo bogaty i ma drugą najlepszą rangę na serwerze. Tak, no bo teraz jest jeszcze ranga eventowa zima i ona wam daje większy drop. No i właśnie mnie bije Diax. No to zawijam, zawijam. No i jeszcze ten goblin. Gobliny to są... No i deadman. Gobliny to są takie specjalne stworzenia, które jakby... Mm, one dropią specjalny pył, ja wam pokażę. Tylko pójdę na Warp Las. Wam pokażę. E, taki specjalny pył, który możecie tutaj wymienić właśnie. Te, te eventowe rzeczy możecie na leśny klucz do tej y, skrzynki leśnej. Tutaj. A jeszcze macie odłamki klucza, które też... I to zatruty pył dropi z mobów. To jest bardzo ciekawa rzecz. Yy, więc no, dzisiaj to będzie taki filmik ogólnie z siedzenia na eventowej. Będzie on trwał, nie wiem, tak z dwadzieścia minut. No, możecie zobaczyć, bo jak teraz to oglądacie, to wiecie, ile będzie trwał. Yy, no. I, zoba- i będę ogólnie reklamował yy, mój sklep.